Przy burzy braw wchodzi przewodniczący jury, pan Jacek Wójcikiewicz.
Wchodzi konferencjer przy burzy braw.
Proszę Państwa, serdecznie witamy na trzecim festiwalu piosenki Śpiewam Ci Polsko. To już ostatnia grupa w ramach przesłuchań konkursowych, bo wystąpią przed Państwem, z tego co widziałem, same dziewczyny z Bierzwnicy.
Goście.
Jest jeden chłopiec. Fajnie ma.
Jest, jest.
Pomyśl o 8 marca, zmienisz zdanie.
Ale na początku będzie dziewczynka.
Wiem, co mówię, było dwóch chłopaków komunistycznych i 20 parę dziewczyn, nie?
Tutaj już nie obuwne, tak? Przebiera nóżkami w takich pięknych ludowych botkach.
No właśnie, Dzień Kobiet to było...
Pola Kasprzak będzie.
Chciała tak, zaśpiewa piosenkę z repertuaru zespołu Guzowianki. Piosenka nazywa się Ech, Poleczko.
Ech, Poleczko, Pola Kasprzak.
Moje dziecko w takim samym stroju kiedyś występowało.
Siedzi Zosia na ganeczku, a kapela zawsze gra. My potańczyć przy staweczku, matuś się nie puściła. Jak tu usłuchać mateczki, kiedy ta muzyka gra? Serce rwie się do poleczki, niech ta matuś będzie zła. Słonko wstawia, spać się kładzie, lecz muzyka dalej gra. Nie usiedzi nikt na ławie i piosenka nastawna. Proszę chłopcy, panieneczki, tańczyć do białego dnia. Serce rwie się do poleczki, niech ta matuś będzie zła. Porwał to się chłopiec tanie, już podoba jej się świat. Chłopiec miły i udany, każdy patrzy na nich blad. Gdy warkocze i wstążeczki tu wirują także, a serce rwie się do poleczki, niech ta matuś będzie zła.
Niech matula mnie obije, niech się gniewa, co mi tam. Kiedy tańczę, że żyje, póki mi kapela gra. Ta muzyka światem kręci, choćbyś nie chciał rzucić tam. Serce rwie się do poleczki, niech ta matuś będzie zła. Ech poleczko, ech poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co ucieszy każdy raz. Leć poleczko do mateczki, niech usłyszy raz, dwa. Stuknie sercem poleczki, już nie będzie na mnie zła.
Ewa.
Ech, Poleczko! Jak Pola.
Cała Bierzwnica tutaj hasała na backstage'u.
Rzadko się zdarza dobrać utwór do imienia.
Dziękujemy Ci, Poleczko.
Czekamy na brawa, nie?
A teraz wystąpi zapowiadany już Tak, Franciszek Gawor zaśpiewa piosenkę Nie masz nad żołnierza.
Rodzynek.
A tato ma nagrywać film. Tak nam powiedział.
A to gotowy?
Tato włącza nagrywanie, my schodzimy ze sceny, realizacja włącza podkład, Franciszek Gawor śpiewa.
Nie masz na żołnierza dzielniejszego człowieka, chociaż kule świszczą, to on nie ucieka. A chociaż go trafi nawet kule czysta, maszeruje dalej i tak sobie śwista.
Sławek, popatrz. Sławek, popatrz na niego. Widzisz, jak sobie śwista.
I znowu na dworze wiatr śniegiem zacina, w podartym mundurku idzie chłopaczyna. Drzwi z nosu i Bo to legionista, maszeruje dalej i tak sobie śwista.
Jak dobrze, bo tam na nie pisze.
Maryś moja, Maryś, moje ty kochanie, pożycz mi 100 złotych na ślubne ubranie. Pieniądze mu dała, a to spekulista, maszeruje dalej i tak sobie śwista.
Gra aktorska genialna.
Nie płacz, dziewczyno, jeszcze się nie topię, ożenię się z tobą, zaraz po urlopie. Syna wychowamy, będzie legionista, niechaj maszeruje i tak sobie śwista.
Śmiało, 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 śmiało.
Urlop mu się kończy, dziewczynie o Janku, nie ma, nie ma ciebie, drogi mój kochanku. Poszedł z kolegami, gdzieś do diabłu 300, maszeruje dalej i tak sobie śwista.
Tak maszeruje, musi wygrywać.
A trochę na lewo poszło.
Brak skrzydłowego.
Co ten Franek tu wyprawiał?
Ty, on się w ogóle nie zasapał.
A maszerował?
Ani trochę.
Prawie doszedł do jury. Dyplom dla Franka?
To ja bardzo dziękuję,
Franek Gawor.
Franek Gawor.
Pokaż tacie jeszcze dyplom.
I dla teraz czekoladę teraz.
Wszyscy zadowoleni. Dziękujemy Ci, Franku.
Pytanie, kto z Państwa lubi czekoladę? Nie to, żebym częstował, bo zrobi to
Nikt.
To po co pytasz?
Aleksandra. Aleksandra Skubajło w piosence Czekolada.
Zapraszamy Olę na scenę.
Jest ta dwa, jest ta dwa.
Pochodzę z domu z zasadami, nigdy nie miałam randewu. Na spacer zawsze z rodzicami, na spacer chodzę tam i tu. O pusiu samym nie ma mowy, o randce ani mi się śni. Na deser to czekoladowy codziennie mama daje mi.
Początki mojej kariery w SMS-ie.
A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś, żeby zabrał mnie od mamy, bo tych słodyczy mam już dość. A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś, żeby zabrał mnie od mamy, bo tych słodyczy mam już dość. I dziś są moje urodziny, ech, nie zapomnę tego dnia. Zebrał się cały krąg rodziny i każdy prezent dla mnie miał. Prezentów się zebrało wiele, czekoladowy cały stos. A ja się tak zdenerwowałam i wykrzyczałam tak na głos. A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś, żeby zabrał mnie od mamy, bo tych słodyczy mam już dość. A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś, żeby zabrał mnie od mamy, bo tych słodyczy mam już dość. A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś, żeby zabrał mnie od mamy, bo tych słodyczy mam już dość. A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś, żeby zabrał mnie od mamy, bo tych słodyczy mam już dość. A ja nie chcę czekolady, chcę, by Miłość dał mi ktoś, żeby zabrał mnie od mamy, bo tych słodyczy mam już dość. A ja nie chcę czekolady, żeby miłość dał mi ktoś, żeby zabrał mnie od mamy, bo tych słodyczy mam już dość.
Ola nie chce czekolady.
Ale my bardzo chętnie.
Jak nie chce, to niech odda. Się zje. Dla Oli dyplom? Zamiast czekolady. Zdjęcie z dyplomem? Uwaga.
I z misiem Rysiem?
Micho.
A teraz proszę uważać, proszę klaskać, bo nie ma żartów, na scenie będzie dziewczyna z granatem. A w zasadzie dziewczynka.
Czyli Julia Szewczyk.
Coś do saperów.
Taka mała już z granatem biega.
Julia Szewczyk, dziewczyna z granatem.
Żoliborz, Ochota, Wola, Różaną po schodkach w dół. Dziewczęta spod parasola żołnierski włożyły strój. Błękitna chustka marzenie, w koszyku granaty dwa. I zdjęcie chłopaka w kieszeni, pamiątka letniego dnia. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa, o wolność, o honor, o kraj. Do broni dziewczyno kochana, do broni chłopaku mój. Niech wolna będzie Warszawa, do broni, o wolność na bój. Powstańcy na Starówce, tam poczta broni się. List pisze sanitariuszka, walczymy, kocham cię. I tylko czasem dłonie, to słowa jakiegoś strzęp. On z batalionu Zośka, a ona to to wie. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa, o wolność, o honor, o kraj. Do broni dziewczyno kochana, do broni chłopaku mój. Niech wolna będzie Warszawa, do broni, o wolność na bój.
Lao Che będzie śpiewała? Lao Che będzie śpiewała?
Za rogu seria z KM-u, ciszę przerywa tata, niewolę rozrywa granat i z błyskawicy strzał.
Lao Che będzie śpiewało teraz? Lao Che będzie śpiewało teraz?
Warszawa jeszcze się broni, weź miła dwie Filipinki, zawleczka jest tutaj, zobacz, podobna do twojej szminki. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience, Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o kraj. Do broni dziewczyno kochana, do broni chłopaku mój, niech wolna będzie Warszawa, do broni o wolność na bój.
Można by powiedzieć, że to była bomba.
Można już bezpiecznie wejść?
Tak? Dyplom. Oddaj granat. Dziękujemy. To była Julia Szewczyk, a teraz
Czekaj, tu gdzieś zawleczka leży.
Weź to gdzieś odrzuć.
Za późno.
To padnij. Teraz zaroi się tutaj na scenie od dziewczyn ubranych bardzo kolorowo, bo wystąpi zespół Jagody. A Jagody zaśpiewają utwór Uwierz Polsko.
No dobrze.
Zespół Jagody.
Zapraszamy Jagody.
Moja ojczyzna, moja Polska, moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka i wiara od lat. Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów niezłomnych jak stal. Uwierz Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Nam, dopomóż nam. Kraju mój piękny, mój wiślany, kraju mej nadziei w lepszy los. Z wiarą ojców tak niepokonany, bo wiara to broń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam. Śladem naszych przodków iść będziemy, za ojczyznę walczyć to nasz cel. Do lepszego jutra iść pragniemy, wznieść w górę swą skroń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam.
Dopomóż, Boże, nam.
To były Jagody.
A kto by...
Jagody jeszcze dyplom dostaną, ale już połowa uciekła. Gdzieś. O, wracają.
Ale reszta jest czujna.
Już?
Czekają na brawa, no.
Chodźcie dziewczyny do zdjęcia.
O, znalazły się.
Przy tak mizernych oklaskach to ja nie wyjdę.
No.
To były Jagody w utworze Uwierz Polsko, a teraz będą...
A teraz będą moje wszystkie narzeczone,
Ty to jesteś.
czyli Ale Babki.
Oli Babki, Oli Babki.
Oli Babki.
Pytałam się, skąd nazwa tego zespołu. Okazało się, że tam jest Ola, a reszta to są jej babki. Oli Babki. Przed nami Oli Babki w piosence Pod Tatrami jest mój kraj. Dziewczyny.
Ale Babki z zespołu Oli Babki.
Świeciście, jak nigdy.
Pod Tatrami jest mój kraj, poleć tu to we świat, ty muzyczko groj. Smutno, smutno na duszy, nie trzeba iść we świat, bo życie kusi. Tam Tatry prawie do nieba, tam ludzie tacy jak trzeba, tam moje życie, szczęście me i moja łza. Tam stoi mój rodzinny dom, tam sami szwarni chłopcy są, to Bukowina drugiej takiej nie ma. Tam Tatry prawie do nieba, tam ludzie tacy jak trzeba, tam moje życie, szczęście me i moja łza. Tam stoi mój rodzinny dom, tam sami szwarni chłopcy są, to Bukowina drugiej takiej nie ma. Choć pojadę w inny kraj, wezmę z sobą nutę, ty muzyczko groj. Śpiew, muzyka i granie, to serduszko w moim sercu zostanie. Tam Tatry prawie do nieba, tam ludzie tacy jak Tam moje życie, szczęście me i moja łza. Tam stoi mój rodzinny dom, tam sami szwarni chłopcy są, to Bukowina drugiej takiej nie ma. Tam Tatry prawie do nieba, tam ludzie tacy jak trzeba, tam moje życie, szczęście me i moja łza. Tam stoi mój rodzinny dom, tam sami szwarni chłopcy są, to Bukowina drugiej takiej nie ma. Niech se każdy wspomina, gdzie jego dzieciństwo, gdzie kozy nie ma. O tym, gdzieście zrodzeni, co byście se nigdy nie zapocyli.
Koniec.
Tu Tatry prawie do nieba, tu ludzie tacy jak trzeba, tu moje życie, szczęście me i moja łza. Tu stoi mój rodzinny dom, tu sami szwarni chłopcy są, to Bukowina drugiej takiej nie ma. Tu Tatry prawie do nieba, tu ludzie tacy jak trzeba, tu moje życie, szczęście me i moja łza. Tu stoi mój rodzinny dom, tu sami szwarni chłopcy są, to Bukowina drugiej takiej nie ma.
Jest gorąco, jest gorąco, elegancko. I problem jest wyższy. Trzeba było podłączyć się za chociaż za
Zespół Oli Babki. Dyplomu nie dostaniecie, dopóki nie będzie wspólnego zdjęcia.
Po co ta agresja?
Już? Wyszło?
Tylko w środku coś nie tak było.
Ściskać się będziemy tam potem. Jak ty to mówisz? W backstage'u?
Na backstage'u.
Aha, nie wiem, gdzie to jest, ale trafię.
Za kulisą, w razie W.
Tam o.
Dziękujemy wam bardzo serdecznie.